Wszystko oddam, by móc ujrzeć Cię. Przed Twym tronem kłaniam się. Życie składam w Twoje ręce, Boże łaski cześć oddaję Ci. Przed Twym tronem kłaniam się. Mój płacz słyszałeś. Wywyższam Cię, miłość ma. Wywyższam Cię, chcę, by świat wywyższał Cię. Życiem swym wywyższam Cię, miłość ma. Wywyższa Cię, chcę, by świat wywyższał Cię. Życiem swym wywyższam Cię, miłość ma. Wywyższam Cię, chcę, by świat wywyższał Cię.
Wiemy także, że chcemy się przemieniać każdego dnia i nawracać, tak jak Orzech mówił. Dzisiaj także na pielgrzymce mamy Narodzenie Boże, wiecie o tym? Bo rozważamy tajemnicę narodzenia, radość narodzenia i osoby, które się rodzą do nowego życia, tak potrafią się cieszyć i bawić, tak jak wy. I dlatego chwała Panu, że czujecie tą radość, że chcecie czuć radość z narodzenia, z przemiany. Pan Bóg z tego się bardzo cieszy.
Widać, że to święto dzisiaj zadziałało w was i niech tak będzie dalej. Dzisiaj także szczególny dzień dla naszej ojczyzny. Nie wiem, czy czujecie się Polakami, czy nie. Tak? Bóg, honor, ojczyzna, tak? Mamy nowego prezydenta, więc zaczniemy apel jasnogórski, tak jak zaczynają na Jasnej Górze. Postaramy się zaśpiewać z pamięci, tak jak znamy, Bogurodzice Dziewice.
Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko zwolenna Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison.
Bo wierzymy w Twoje wstawiennictwo, bo idziemy do Ciebie, bo wiemy, że Ty nas zawsze wysłuchasz, że nas nie porzucisz, bo jesteśmy Twoimi dziećmi.
Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.